Witajcie, moi widzowie. Dzisiaj przedstawiam wam bitwę z cobi. Tutaj są oddziały alianckie, a tutaj oddziały przeciwnika. No to zaczynamy. Okej. Muszę celować w radzieckiego czołga T-34-85. Do licha, co to było? Okej, no to teraz przycelowanie w Abramsa. No jeszcze raz. Dobra, nacieramy na front.
O nie, żołnierze, straciliśmy wieżyczkę w jednym z naszych czołgów.
O nie!
Potrzebujemy wsparcia.
O nie, tylko nie to. Będziemy musieli wykorzystać inne jednostki oddziałów. Może teraz przyślemy żołnierzy. Oj! To bolało!
Żołnierze piechoty nie poddają się, walczą.
Żołnierze piechoty! Teraz musimy natrzeć na front przeciwnika. Teraz mamy prawie wszystko gotowe. Z głowy.
Straciliśmy kolejny czołg. Brakuje nam sprzętu wojskowego.
Okej, teraz natrzemy na żołnierzy. Potrzebny nam do tego czołg T-34 Rudy 102.
Nasz schron jest osłabiony. Nie mamy czołgów, zostały zniszczone.
Oj! O! Oj!
Straciliśmy prawie wszystkich żołnierzy.
Okej, teraz mamy wszystko pod kontrolą. O nie, zepsuła się lufa.
Osłabienie czołgu.
Teraz musimy to zabrać do serwisu. Teraz wszystko gotowe.
Bardzo dobrze.
Na froncie toczą się walki. Zginęło mnóstwo żołnierzy.
Teraz jedynie został ten jeep. <clears throat> Może <clears throat> teraz wyślemy czołga Renault FT. Francuska armia, wysyłajcie czołga. O, nastąpiła znowu kolejna awaria w Shermanu.
Na szczęście jest serwis na miejscu i wszystko naprawia. Czołg lekki FT na pewno sobie poradzi z tym oto Jeepem Hummerem.
Musimy sobie jakoś poradzić. Okej.
Jesteśmy za blisko. Musimy się cofnąć. Chyba nie poradzimy sobie z tym czołgiem. Jest zbyt silny.
No to wyślemy jeszcze w dodatku na posterunek Abramsa.
Nie mamy żadnego już wsparcia. Nacierają Abramsy. O nie, musimy jakoś uciekać. Nie damy rady. O, teraz to już po nas. Oberwaliśmy. Schron został totalnie zniszczony. Zginęło mnóstwo żołnierzy, mnóstwo sprzętu ciężkiego, czołgów. Była to bardzo ciężka bitwa.
Wygraliśmy na posterunku! Ale super! No powiem wam, że nawet to było czadowe. Myślałem, że przegramy, ale wygraliśmy. Prawda? Prawda. Zgadzam się z tym.
Trzeba jeszcze zakładników ze schronu do niewoli zabrać.
No ja też. Okej, no to prześlemy ich do więzienia.
Kończymy na dzisiaj. Zwycięstwo i chwała żołnierzom.
Ogłaszam, że nasze państwo zwyciężyło. I sobie wiele jakoś poradziliśmy. Dzięki czołgu M4 Sherman, czołgu Rudego 102 i dzięki czołgu Abrams i Renault FT. Też nieźle sobie poradził. I Jeep. Ale był jeszcze na serwisie. No to pa, widzowie. Jeśli wam się podobało, no to zostawcie lajka i subskrypcję.